Cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku na kanale. Jesteśmy po raz kolejny w Adopt Me. Jak widzicie, odcinki z tej gry się troszeczkę przyjmują na kanale, a więc będą częściej. Tak też chcieliście, żeby z tej gierki były też odcinki. A więc tak widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam y, jedną rzecz związaną z obby, bo dodali tutaj parę obby w czym czasie, jak jeszcze nie nagrywałem tej gry, to była ta przerwa na kanale, ale właśnie dodali parę obby, więc dzisiaj sobie to zobaczymy. Ruski na serwerze widzę. Ale dobra, więc idziemy sobie, a może zrobimy tak, szybciej pójdziemy, czyli zrobimy tak. I pójdziemy pod prezenty i przepójdziemy tych obby, bo nie wiem, czy wiecie, gdzie one są, ale one są na placu zabaw, więc tam się będziemy teraz kierowali koło tych prezentów.
Wylądowaliśmy.
Idziemy sobie na plac zabaw, bo za placem zabaw właśnie jest ta budka z obby i wszystko dzisiaj tam będzie związane z tym odcinkiem, prawdopodobnie z tymi obby właśnie, bo jedno chyba dodali, jeżeli jestem pewien, albo po prostu to było, ja nie wiedziałem o tym, a więc chciałem wam to pokazać. Ym, idziemy tutaj, ta budka, a mnie wystrzeliło. Idziemy, ta budka jest tutaj, tu jest napisane obbies, czy po prostu obby i wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Ale te rusków, pełno rusków jest na serwerach, mnie to już troszeczkę wkurza. O, i możemy zrobić obby, ja tu niektóre robiłem, patrzcie, ile w ogóle ich mamy. Mamy tu jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme i ósme. I za nie wszystkie są badge w Robloxie, więc polecam też robić. I tu są gwiazdki, jak są trudne po prostu te obby, tam mamy najłatwiejsze. I niedługo zrobię odcinek po prostu z obby, jak przechodzę z kimś znajomym albo widzem. A więc subskrybujcie z dzwoneczkiem kanał. A dzisiaj zajmiemy się tym obby. Jak widzicie, mamy tutaj ym, czas, liczy nam czas, liczy nam jakieś sandropy i garden kurs pierwszy, więc musimy zbierać jakieś rzeczy. Zaraz wam pokażę jakie, a więc lecimy. Dobra, i musimy zbierać takie tutaj, o właśnie te. O ja kurczę, widzicie, spadłem. Muszę trochę kamerkę sobie może oddalę. Będzie mi troszeczkę łatwiej. Okej. O widzicie, tu mamy takie gwiazdki. Ja nie robię tego na czas w tym momencie, chciałem wam tylko pokazać. Mógłbym robić to na czas, ale no... Zrobiłbym na czas w sumie, ale nie teraz, bo chciałem wam po prostu to pokazać wszystko, więc zbieramy sobie te tutaj sandropy, czy jak to tam się nazywa. Nie wiem, czy ten czas w ogóle coś daje nam, czy nie, więc zaraz sobie zobaczymy. O, zbieramy, zbieramy. O nie, myślałem, że to drzewo mnie zablokuje. Okej. Na telefonie też jestem troszeczkę się ciężej gra w to, ale nie narzekam, widzowie, nie ma tak źle. O nie! Patrzcie, dobra, to robimy na czas. A bo to czas, cały czas sam się czas liczy, okej. Nie wiedziałem, myślałem, że jak się jakby nie uda nam się, to nam się przestaje liczyć. A to się cały czas liczy, mamy już minutę prawie, więc no... Grubo troszeczkę. Okej, okej, okej. Widzowie, łapkujcie, subskrybujcie, wbijajcie na Discorda, bo tam będę brał też osoby do odcinków. Jak widzieliście, ostatni odcinek na kanale się bardzo przyjął, widzieliście, dostałem tam parę speciszków, a więc no... O, myślałem, że znowu nie przegram, dobra. I... Finish, dobra, przeszliśmy to jedno obby. Mamy drugi kurs, aha, bo to jest na czas. Czyli mamy kursy, dobra, czyli jedno przeszliśmy, to drugie musimy iść. Okej, a kamerkę sobie oddaliłem.
Zmieniło nam się obby, jak widzicie. Ej, co jest? Ej, to jest super. Ja prawie trasy nie widzę, ale jakoś przechodzę. Muszę tutaj zdobywać te, te rzeczy. Yy... Okej, ja to troszeczkę wolniej, żeby te rzeczy zdobyć. Kurczę, na telefonie jest rzeczywiście ciężko, widzowie. Nie, napiszcie, czy gracie w ogóle na telefonach, czy na komputerach, laptopach, czy na czym. Możecie napisać, pochwalić się, na czym wy tam gracie. Dobra, a więc jestem na trzecim kursie. dwadzieścia osiem sundropów mamy już. Ej, a na telefonie naprawdę jest ciężko. No nie! Ajajaj, widzowie. Yy, za to się należy łapeczka w górę <laughs> chyba, żeby mi lepiej poszło. Dobra, a więc jeszcze raz. Nic się nie dzieje, na spokojnie. Przechodzimy obby. Ja w ogóle na tej obby przechodziłem. Kiedyś lubiłem bardzo obby. Przechodziłem często, ajajaj. Przechodziłem często właśnie takie różne obby. I to właśnie na komputerze kiedyś, jak miałem jeszcze dobry, sprawny ten komputer. Ale kiedyś też na telefonie przecież przechodziłem, odcinki były nieraz, więc... No widzicie, powrót zrobiłem na kanał troszeczkę po miesiącu prawie, że przerwy. Czy miesiąc, ciężko miesiące nazwać, to były chyba z trzy miesiące. A więc no, powrót jest. To jest, kurczę, nie mogę, za szybko klikam. A więc powrót jest, widzowie, i jak widzicie, no chyba cieszycie się w pewnym sensie, że wróciłem. Bo jednak brakowało mi tego po prostu nagrywania, a ja zawsze lubiłem to dla was zrobić. I no tak ciężko było mi tak pomyśleć jakby bez tego, więc no, jak widzicie, wróciłem. Dobra, a więc może teraz się uda, tym razem uda nam to przejść. Dobra, chyba się udaje. Chociaż nie wiem. Nie widzę mapy, nie widzę. Okej, tu będziemy musieli skoczyć. Okej. Okej, dobra, mamy, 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 mamy. Minutę dwadzieścia pięć to szliśmy, troszeczkę długo. Jeszcze ile jest tych w ogóle obby? Co jest? Już mamy czwarty. Sporo tego. Ach. Widzowie, co tu się dzieje? Ja nie umiem, nie chcę się nawet pokazywać w tym, że nie umiem przechodzić obby. Ale rzeczywiście to jest ciężkie troszeczkę. Ja tak przechodzę. Kurde, mogłem szybciej. Ja... Widzowie, ja to się bardzo denerwuję teraz w tym momencie. Jak to przechodzę, więc tak. Nie zwracajcie bardzo na mnie uwagi. Nie. Oj, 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 widzowie. Nie wiem, jak wy byście sobie radzili w tym obby. Więc oczywiście wejdźcie sobie na gierkę, przetestujcie to obby, jak wy sobie radzicie i możecie się pochwalić. Jak wam idzie przechodzenie takich obby. Napiszcie też, na czym przechodziliście, bo jak widzicie, na telefonie nie jest mi tak za bardzo łatwo. Okej. No nie, dziura walona. Dobra, jeszcze raz, nic się nie dzieje, widzowie. To, że mamy czas, tracimy, to nic nie szkodzi. To jest coraz trudniej, bo jest coraz gorszy poziom trudności, jakby to nazwę. Okej.
Jest coraz ciężej, więc no nie ma się co tutaj zastanawiać. Okej, okej, okej. Ja pamiętam, jak jeszcze na, na komputerze grałem w te różne gry, gdzie właśnie trzeba było takiej umiejętności też trzymać. Teraz za mało, mało gram. Bo na Robloxa, jak tę przerwę miałem na kanale, to tak samo w Robloxa nie grałem. Więc no, Jailbreaka myślałem, że zagram na live event. Niestety nie miałem jakby takiej ochoty, żeby grać. Nie wiem, co się stało, ale jakoś tak mi się wszystko dziwnie... Na ten czas co chwilę patrzę, nie wiem czemu. Odechciało mi się wtedy, ale myślę, że takiej przerwy już nie będzie. Niektóre były z brakiem właśnie pomysłów na odcinki. No różnie widzowie to było, ale myślę, że będzie lepiej. W ogóle zaraz wam pokażę jeszcze jednego pecika, bo właśnie ostatnio był taki update w Adopt Me, gdzie zdobywało się y, loreboxy, czy jak tam się nazywa. I z tego dostałem właśnie chyba peta wczoraj, więc otworzymy sobie to, jak pójdę do domku. Mi się wydaje, że to właśnie zdobyłem takiego peciszka znowu, już mam ich chyba z trzy cztery. Ale mi się wydaje, że zdobyłem jeszcze jednego. A więc pójdziemy sobie po tej hobby, zobaczyć domek i zobaczymy, jak to pecik nam, jaki się pecik wydropił. No ile to jeszcze trwa? O, już blisko. O, bym spadł prawie. Finish, dobra, mamy ukończony piąty. Ile tego jeszcze zostało? Jeszcze szósty jest. Ej, no co jest? I nie wiem, ile tego jest w ogóle tutaj. Czemu tego jest tak dużo? Możemy chociaż chodzić, nie musimy skakać. Spoko, spoko. Eee, ziu, siu, <laughs> widzowie, jak samochodzikiem byśmy jechali. Dobra, ja się za bardzo tutaj wczuwam w tą gierkę. Aha, bo ja muszę tam iść. Dobra. Lecimy. Dobra, jesteśmy już... O, znowu chodzić możemy. Lepiej się chodzi niż skacze, widzowie. No nie, ale pułapka. Wpadłem do jakiejś dziury, gdzie nie możemy przeskoczyć. Naokoło muszę teraz iść. Tą zwalnia. Będzie jeszcze jedno, czy już nie? Siódmy jeszcze, co jest? O, jakąś oddaloną kamerę jeszcze załączyła, nie wiem czemu. Ja tak wydaliłem, czy co? Nie wiem. Aha, bo tam chyba był czas jakby zbieranie tych, tych sandropów. Tam był jakby licznik zbierania sandropów, ile tam trzeba mieć na ileś, żeby coś dostać chyba. Więc może dlatego tak trzeba długo to robić. Ale też nie wiem. Nie jestem pewien. Pierwszy raz to przechodzę, więc jak mówię, wy też to przejdźcie, bo może coś się da dostać, nie wiem. Więc polecam to przejść. Nawet jeżeli się nic nie dostaje, to może, możecie to przejść i się pochwalić po prostu swoimi umiejętnościami parkurowymi w gierkach.
Których jak widzicie mam na poziomie takim basic, że tak powiem. Czyli zwykłe, nie jakoś, nie jakoś rozszerzone. Ja to mówię, jakbym, no nie wiem, w technikum teraz był, czy coś na wykładzie. Dobra, ale no nie! Ajajaj, dobra, przybliżam tę kamerę troszeczkę. Ciężko widzowie, ciężko idzie. Widać, nie jestem takim tutaj wybitnym parkurowcem. Nie każdy musi być. Dobra, lecimy. No nie, co jest? Ja za szybko to robię. Dobra, przeszliśmy to ostatnie. I zobaczymy, czy jeszcze coś zostało. No jeszcze ósme, nie widzowie, ja to zwariuję zaraz. Ej, tego jest tak dużo. Tego się nie da tak przejść. Jak oni w ogóle, czy im się chciało to tworzyć? Naprawdę, czy im się chciało tworzyć te obby? Widzowie, ja tu przed chwilą dostałem szału, jak przechodziłem to siódme obby. My jesteśmy teraz na y, ósmym. Ja już wariuję. W sensie wariuję w ten sposób, że jest to ciężkie. No i co chwilę spadam. To jest najgorsze tutaj. Dobra, przeszliśmy ósme obby i nie wiem, jak będzie to więcej niż... Dobra, skończyło się, co jest? Już myślałem, że zawału dostanę. O, patrzcie! Tu nam się coś zalicza, ale co z tego będziemy mieli? A, widzowie, musimy to zbierać. Więc w następnym odcinku zbierzemy sobie takich więcej. Zobaczymy jeszcze, co tu mamy. Mm. Na którym obiegu jesteśmy? A, od nowa jedziemy. Dobra, to mnie to szlak trafi zaraz. <laughs> Okej. Dobra, a więc mamy tutaj dwa pięćset czterdzieści osiem. I niedługo zrobię odcinek z widzem właśnie, gdzie przechodzę te parkury. Ja jeszcze pójdę szybko do domku. Zrobimy tak. Tak, tak. I otworzymy sobie szybciutko tutaj naszego peciszka, o którym mówiłem na początku. Zobaczymy, co dostaliśmy. Uwaga. Magma Mouse, co to jest? Ultra Rare, dobra. Dajemy kolejnego i... I to tyle. Więc tak, widzowie, się prezentuje dzisiaj odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trochę może coś się działo, może nie. No ale dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. A więc trzymajcie się do kolejnego. No i hej.